Witaj w fundacyjnym Kundel Podcaście, miejscu, gdzie psy i koty mają swój głos. Tutaj rozmawiamy o ich świecie, ich potrzebach i ich niezwykłej codzienności. Chcesz wiedzieć więcej o swoim pupilu? Zostań i posłuchaj. Zbliżają się święta. Ten wyjątkowy czas w roku, kiedy świat jakby na moment zwarnia. Kiedy mróz zaczyna malować delikatne wzory na szybach, a śnieg przykrywa ulice miękkim, białym milczeniem. W domach zapalają się pierwsze choinkowe lampki. W powietrzu unosi się zapach pierników, cynamonu i maku. Dzieci odliczają dni, otwierają okienka czekoladowych kalendarzy, piszą listy, przyklejają je do okna lub wkładają za ramę lustra, bo może Mikołaj zerknie właśnie tam. To czas prezentów, wstążek, błyszczących papierów, kolorowych torebek, radosnego rozdzierania opakowań i śmiechu, który odbija się od ścian. I właśnie teraz, w tym pięknym obrazie rodzinnego ciepła, pojawia się pewien pomysł, pojawia się pokusa, pojawia się ach, jakby to było cudownie. A może piesek? Mały, puchaty, słodki, z kokardką na szyi, siedzący pod choinką. Brzmi magicznie, prawda? Jednak tylko na zdjęciu, tylko w filmie, tylko w reklamie, która potrwa trzydzieści sekund. Bo pies to nie prezent. To nie pluszowy miś, którego można odłożyć na półkę. To nie zabawka, którą da się wyłączyć przyciskiem. To nie maskotka, którą można wymienić na inną, gdy się znudzi. Pies to życie. Pies to serce. Pies to zobowiązanie. On będzie oddychał, kiedy domownicy pójdą spać. Będzie płakał, kiedy zostanie sam. Będzie tęsknił, kiedy ktoś o nim zapomni. On nie rozumie słów „nie mam czasu”. Nie rozumie zdań „nie spodziewałem się, że to tyle pracy”. Nie rozumie, dlaczego został wyprowadzony na spacer, ale ktoś już nie wrócił. On tylko czuje. I czuje wszystko. Radość, strach, miłość, panikę, porzucenie. Dlatego zanim włożymy żywe stworzenie pod choinkę, zanim zamienimy serce w prezent, zanim podpiszemy je imieniem kogoś, kto może nie być gotowy, zatrzymajmy się na chwilę. I pomyślmy, czy to na pewno jest prezent? Czy może odpowiedzialność na kilkanaście najbliższych lat? Z codziennymi spacerami w śniegu, w deszczu, w upale, z chorobami, z wizytami u weterynarza, z budzeniem się o piątej rano, bo ktoś ma mały brzuszek i duży kłopot.
Czasem zamiast żywego psa może wystarczy pluszowy miś. Taki, który nie cierpi, kiedy wyląduje w kącie, który nie płacze, kiedy nikt go nie przytula, który nie marznie przy śmietniku, kiedy emocje po świętach opadną. Bo pies to nie prezent, to rodzina. I właśnie wśród tych świątecznych historii, tych z choinkami, z prezentami, z kolendami w tle, pojawiają się też opowieści, które nie powinny się wydarzyć. Jedną z nich jest historia malucha o imieniu Kino. Kino przyszedł na świat jesienią. Maleńki, pulchny, pachnący mlekiem i ciepłem swojego miotu. W grudniu był już gotowy, by iść do swojego domu. Tam, gdzie czekały pierwsze miski, pierwsza smycz, pierwsze zdjęcia pod świątecznym drzewkiem. Dostał go ktoś, kto miał w oczach łzy wzruszenia, gdy małe łapki stanęły na dywanie. Pierwsze godziny pełne zachwytu. Pierwsze zdjęcia wysyłane znajomym. Pierwszy uśmiech dziecka, bezcenny. Ale pierwsza noc to już nie było zdjęcie. To było skomlenie, bo tęsknił, bo szukał mamy, bo szukał bliskości. Drugi dzień zachwyt jeszcze był. Trzeci trudności zaczęły dominować. Bo Kino jadł, bo Kino sikał, bo Kino podgryzał, bo Kino chciał się bawić wtedy, kiedy oni chcieli odpocząć. Bo okazało się, że pies to nie jest obrazek w ramce. To nie jest chwilowy efekt wow. To codzienność, to odpowiedzialność, to konieczność. I kilka dni po Nowym Roku, kiedy wiele rodzin dopiero chowa bombki do kartonów, Kino trafił pod nasze drzwi. Zapisany w historii jako nieudany prezent. Ale dla nas to nie był żaden nieudany prezent. Dla nas to był pies, życie, historia. Dla nas był ważny. Powiedzieli, że oddają, bo nie dają rady, bo się nie słucha, bo jest za żywy. I gdyby trafił do schroniska, być może spędziłby tam lata. Być może nigdy by z niego nie wyszedł, bo takie poświąteczne prezenty najczęściej przegrywają z losem. Ale Kino miał szczęście. U nas dostał czas, opiekę, czułość. Nauczył się i nauczył nas, że pies nie potrzebuje perfekcji. Potrzebuje serca, konsekwencji, cierpliwości. I dość szybko, bo w kilka tygodni znalazł dom, ten prawdziwy. Nie na chwilę, nie na próbę. Dom, który go nie oddał po pierwszym ups. Dom, który zrozumiał, że pies to partner, nie projekt. Przyjaciel, nie element wystroju. Życie, nie rzecz.
Do dziś mamy jego zdjęcia w naszych albumach. Do dziś pojawia się na naszym WhatsAppie w wiadomościach z wycieczek, spacerów, wakacji. Do dziś, kiedy patrzymy na jego uśmiechnięty pysk, czujemy ciepło na sercu. Bo każde zwierzę, które wychodzi z domu dla kundelka, na zawsze zostaje trochę nasze. Ale dziś chcę opowiedzieć Ci coś jeszcze, o czym rzadko mówi się na folderach reklamowych, plakatach czy internetowych ogłoszeniach. Bo nikt nie dopisuje drobnym druczkiem, że szczeniak to nie tylko radość, miękkie futerko i zapach wanilii. To również odpowiedzialność, ogromna, codzienna, bez świąt, bez urlopu, bez dzisiaj mi się nie chce. Szczeniak sika, czasem na dywan, czasem na fotel, czasem tuż po wyjściu ze spaceru. Szczeniak gryzie, bo rosną mu zęby i swędzą. Nieważne, czy to jest zabawka, czy kabel, czy ulubione buty. Szczeniak je wtedy, kiedy jest głodny, a nie wtedy, kiedy ty masz czas. I budzi się wcześniej niż budzik. Dużo wcześniej. Czasem o piątej rano, nawet zimą, nawet w święta, nawet wtedy, gdy marzysz o jednym dniu odpoczynku. I to właśnie ten moment, gdy magia świąt znika, a zostaje mokra podłoga i pogryzione kapcie, w którym wielu ludzi odkrywa, że, że kupili prezent, a dostali życie. I właśnie w tym momencie zapadają najgorsze decyzje. Szybkie, impulsywne, pozbawione refleksji. Oddajmy go. Nie mamy czasu. Dzieci się nim znudziły. Nie takiego psa sobie wyobrażaliśmy. A przecież to samo można powiedzieć o człowieku, o partnerze, o przyjacielu, o dziecku. Ale ludzi nie pakujemy do kartonu po odkurzaczu i nie zostawiamy w schronisku. A jednak z psami tak się dzieje. Co roku. Tuż po Nowym Roku, po zakończeniu ferii, po urlopie. Gdy minie zachwyt, zostaje obowiązek, a to dla wielu za dużo. A przecież święta to taki niezwykły czas. Gdy świat zwalnia choć na chwilę, śnieg przykrywa chodniki jak puszysty koc, a powietrze pachnie cynamonem, piernikiem i choinką. Ludzie biegają z torbami pełnymi prezentów, w oknach mrugają światełka, a na ulicach rozbrzmiewają kolędy. W domach zaczynają gromadzić się wspomnienia, te najlepsze, najcieplejsze, przechowywane jak bombki ze szkła, które co roku ostrożnie wyjmujemy z pudełka. Przy stole pojawia się dodatkowe nakrycie dla wędrowca, dla kogoś, kto może zapukać o niespodziewanej porze, dla kogoś samotnego. A ja czasem myślę, dlaczego przy tym dodatkowym nakryciu nie miałoby stanąć coś jeszcze? Jakaś symboliczna miska, pusta, mała, może metalowa, może ceramiczna, nieważne. Ważne, że postawiona z sercem.
Bo ta miska może być nie tylko dla wędrowca w ludzkiej skórze. Może być dla wędrowca na czterech łapach. Dla psa, który nie ma gdzie iść. Dla psa, który kiedyś był prezentem, maskotką, powodem do zachwytu, a potem problemem. Nie mówię, wpuść każdego psa z ulicy do domu, ale mówię, zauważ, pochyl się. Może wystarczy miska ciepłego jedzenia, może stary koc, może odrobina dobra, które nie kosztuje nic poza odrobiną serca. A jeśli masz siłę i możliwości, może odwiedzisz schronisko, może kupisz worek karmy, kilka puszek, może zabawkę do gryzienia, która osłodzi komuś pierwszy zimowy wieczór w boksie. I może, tylko może, zamiast kupować psa pod choinkę, podarujesz komuś decyzję, świadomą, do przemyślenia, do rozważenia, do podjęcia w styczniu, w maju, wtedy, gdy serce jest gotowe, a nie gdy kalendarz pokazuje dwudziestego czwartego grudnia. Bo pies to nie prezent, pies to przyjaciel, a przyjaciela nie kupuje się w pośpiechu między carpaccio a karpiem. Kiedy zasiadamy przy wigilijnym stole, w ciepłym domu pełnym śmiechu i kolęd, gdy dzielimy się opłatkiem, a nasze talerze wypełnia barszcz i pierogi, w schronisku czas płynie inaczej. Tam nikt nie nalewa czerwonego barszczu. Tam nikt nie czyta życzeń z kartki. Tam śnieg nie jest dekoracją. Jest zimnem, które wciska się do but, ciągnie po mokrej słomie, gryzie w skórę i kostki. Tam pies nie czeka na pierwszy kawałek ryby. Czeka na człowieka, na ten jeden, jedyny krok, który skieruje się w jego stronę. Na to, by usłyszeć swoje imię, cokolwiek by brzmiało. Burek, Max, Figa, Kropek. Byle było powiedziane z troską. W czasie, gdy my otwieramy prezenty, one otwierają oczy i patrzą przez kraty. W dal. W nic. W nadzieję, która obiecuje dużo, ale z roku na rok spełnia się tylko dla nielicznych. Bo są psy, które spędzają tam swoją pierwszą zimę, ale są i takie, które spędzają piątą, dziesiątą. Całe życie w oczekiwaniu, które nigdy nie miało finału. I nie dlatego, że są złe, nie dlatego, że nie potrafią kochać, ale dlatego, że były kiedyś prezentem. Prezentem, który dorósł. Prezentem, który szczekał. Prezentem, który nie mieścił się już pod choinką, ani w nowym mieszkaniu, ani w poukładanym grafiku życia. A przecież one czują tak samo jak my. Samotność boli je tak samo jak nas. Cisza potrafi być tak samo pusta, a czekanie tak samo wieczne. I kiedy my przełykamy makowca, one przełykają tęsknotę.
Dlatego, kiedy my mówimy święta to czas cudów, one w schroniskach, azylach, hotelikach czekają na cud najprostszy. Na człowieka, który powie: chodź, wracasz ze mną do domu. A kiedy zaświeci pierwsza gwiazdka, kiedy usiądziemy przy stołach pełnych światła i zapachu piernika, kiedy w tle zabrzmią kolędy, a ktoś cicho powie: dobrze, że jesteśmy razem. Zatrzymajmy w tym wszystkim jedną maleńką myśl. Gdzieś obok nas, może kilka ulic dalej, może za lasem, może za zakrętem naszej codzienności, jest ktoś, kto też czeka na cud. Zmarznięty, zagubiony, nierozumiejący, dlaczego człowiek odszedł. I może dlatego jednego psa nasz mały gest będzie największym prezentem życia. Może miska postawiona pod płotem, może kość, którą kupimy przy okazji, może jedno obdarte posłanie albo spacer, piętnaście minut deszczu i śniegu, może właśnie to zapali w nim światło. Bo święta mają dziwny dar, lubią wracać do tych, którzy dzielą. I nawet jeśli świat bywa zimny, to dobro wraca jak bumerang, czasem szybciej niż myślimy. A gdy będziemy łamać się opłatkiem, pomyślmy przez chwilę o tych, którzy patrzą w nasze okna z drugiej strony szyby. Pies nie poprosi, pies nie napisze listu, ale oczy psa potrafią mówić najgłośniej. Nie dawajmy siebie w prezentach, dajmy siebie w obecności, bo pies nie marzy o kokardach, marzy o człowieku, o jednym człowieku, na całe jego życie. W imieniu całej Fundacji Dom dla Kundelka dziękujemy, że jesteście, że wracacie, że pamiętacie o tych, o których tak łatwo zapomnieć. Dziękujemy za każdy gest, każde dobre słowo, każde wsparcie, nawet najmniejsze. Bo z małych gestów powstają wielkie cuda. Niech te święta będą pełne światła, nie tylko w naszych domach, ale też w ich miskach, w ich oczach, w ich małych, cichych sercach. Wesołych, spokojnych, dobrych świąt. Takich, które zostają z nami dłużej niż świąteczne lampki i dłużej niż zapach choinki. A jeśli w te święta podacie pomocną dłoń, to wiedzcie jedno. Gdzieś tam, za ogrodzeniem, w jakiejś budzie, w jakimś punkcie mapy, ktoś pomacha ogonem właśnie dla was. I to jest najpiękniejszy prezent. Jeśli ten odcinek był dla ciebie wartościowy, kliknij łapkę w górę i zostaw komentarz. Dzięki temu nasz KundelPodcast trafia dalej do ludzi, którzy naprawdę go potrzebują, a my możemy tworzyć kolejne, coraz lepsze treści. Dziękujemy, że jesteście z nami.